Siemano widzowie, tym efektownym strzałem zaczynamy kolejny odcinek Drogi do C C K. Jak sami widzicie, w tle teraz lecą tylko najlepsze strzały moje w tych bitwach, które zagrałem na offie. Będę wam tak pokazywał pokrótce takie bitwy, zagramy sobie jedną na żywca, żeby było ciekawiej, taką z komentarzem na żywo. A reszta taka tylko w tle będzie moje najlepsze strzały i śmierci, bo nie będę wam pokazywał tego, całych tych bitew, no bo to nie ma sensu, nie będzie to takie ciekawe. Tu wam tylko z góry powiem tutaj na Himlu. Teraz macie taką przy-, przyspieszoną akcję, jak sami widzicie. Nie potrafiłem się przebić przez tego I S A trzy. Włączyłem kumulę, żeby go po dachu bić, jak sami widzicie. Długo się z nim bawiłem. Totalnie nie mogłem się wstrzelić. Pokazuję wam to, no bo no nie wiem, nie wiem dlaczego nie mogłem się przebić. Celowałem w zielone punkty po dachu, jak sami widzicie. Albo to pestki nie latały, albo nie wchodziły tam, gdzie chciałem. Taka patowa to była sytuacja, tak się tutaj denerwowałem. No strasznie się denerwowałem. Na szczęście potem on uciekł i tutaj tego, y, Caernarvona się udało szybko skończyć w miarę. Chociaż też jak widzicie kilka strzałów odbił, ale ostatecznie się udało. No i teraz tu macie samą już końcówkę bitwy, bo więcej niestety za dużo w tej bitwie już nie zrobiłem. Także, yy, powiedzcie mi, co sądzicie na ten temat takich właśnie bitewek, yy, że wam będę pokazywał w skrócie kilka bitew, a jedną sobie zagramy taką na żywca z komentarzem, żeby też było ciekawiej, żebyście mogli skomentować taką moją bitwę na żywo, powiedzieć mi, co lepiej poprawić, co gorzej gram. Bo wydaje mi się, że już z celownikiem coraz lepiej mi się udaje celować, tak nie ma takich rozjazdów, także to moglibyście też powiedzieć, co poprawić jeszcze. No i dawać pomysły na jakieś nowe odcinki, co byście chcieli zobaczyć na kanale. Ja mam swoje pomysły, ale też chętnie wysłucham waszych, chętnie posłucham, co wy byście chcieli zobaczyć. Jakieś challenge czy coś możecie dawać takiemu graczowi jak mi, także może być ciekawie. Fajne odcinki z tego nam mogą wyjść. Także no wydaje mi się, że będzie fajnie, jak to coś tam z, z swojej strony podacie. Tutaj jak widzicie jest już to trzecia bitwa, będą jeszcze dwie. Takie na szybko tylko bitwy z samymi strzałami. No wydaje mi się, że mamy ciekawy content do oceniania tych innych C C-ków, także to chyba bym zostawił, tak samo jak te szybkie analizy czołgów, jeżeli wam się to podoba. No i ta droga do C C K. Jak wam się to też podobało, to widzę, że fajnie lubicie to oglądać, także to moglibyś, to byśmy mogli zostawić, ale jeszcze czegoś mi brakuje, że moglibyśmy coś jeszcze wymyślić, dlatego czekam na wasze komentarze, co byście chcieli zobaczyć, bo ja mam tutaj sporo pomysłów jeszcze. Chętnie bym nagrał coś jeszcze z kołem fortuny, a to dajcie znać, czy wy byście chcieli, czy nie. No bo mam fo-, fajne pomysły na to koło fortuny, tylko no musicie dać znać, czy chcecie to oglądać. Tutaj już jak sami widzicie, będzie to ostatnia bitwa na mapie tej.
Tutaj tak powiem wam, średnio mi się na tej mapie gra, jeszcze tym bardziej E pięćdziesiąt M. Co prawda lubię E pięćdziesiąt M, tak jak już wcześniej wam ją opisywałem we wcześniejszym odcinku. Jest to fajny dla mnie czołg, bo nim można grać trochę jak czołgiem ciężkim, jak sami widzicie też tak grałem nim raczej. Mi się to przez to podoba, ta jego mobilność, ale zarazem też jest trochę twardy. No i tym efektownym podpaleniem kończymy i możemy przejść do bitwy na żywo, widzowie. No i jesteśmy, widzowie, w bitwie na żywo. Jak sami widzicie, losowanie całkiem miłe. Na ósemeczki, dziewiątki, ósemki i dyszki, także fajnie bez artylerii. O, miejmy nadzieję, że nam coś się tu uda ugrać. O, fajne losowanie, także zobaczymy. Tutaj ładnie, widzowie, w E siedem pięć nam weszło. To na farcie nam się ładnie udało odbić. Tutaj w Rambo już nie. Przerzucimy się na kumulę, może łatwiej będzie po dachu ich przebijać. Tutaj ładnie weszło w tą Skodę. No Skoda ma mało penetracji, także może mieć problem z przebiciem nas, ale jej się jednak udało. Tutaj mamy takie małe źdźbło, ale ładnie weszło w tego Rambo, ładnie widzowie, ładnie. No tu musimy zrobić dobry wynik. Okej, udało się odbić. Tutaj ładnie weszło. Schowamy się. No, ta Skoda tak sobie tutaj. No, niestety. Tutaj już się nie udało wstrzelić. No niestety, był wcelowany tym E siedem pięć, ale udało nam się chociaż oddać. Dziwnie stoi, także udało nam się dwa strzały oddać ładnie. Ach, tutaj szkoda, że nam to nie weszło, widzowie. Ta lorka tu troszkę tu nam przeszkadza. No tutaj ładnie nam weszło. Już jestem, widzowie, wam powiem, tak zadowolony, całkiem niezły wynik. Jeden strzał oddała tą Skodą. Okej, tutaj kolega dziwnie zagrał. Dobrze by było tą Skodę, widzowie, zdjąć. No ale Rambo niestety tu nam się... Przydałoby nam się wsparcie, widzowie, powiem wam szczerze. Na szczęście on też nam za zero, my jemu też.
Ach, szkoda tutaj nietrafionego pocisku. Tutaj nam ładnie weszło. Nieźle, nieźle widzowie. Nie wiem, czy ryzykować już i jechać, czy jeszcze czekać chwilę. Nie chciałbym, żeby nam te obrażenia uciekły, także jadę. Dobrze. Tutaj już ich nie ma, widzowie. Także agresywniej troszkę zagramy. No, udało nam się go zabić, niestety za troszkę mało obrażeń, no ale kill to kill. No, tutaj zepsułem, widzowie, to wam powiem otwarcie. Jeszcze za pięćset z P P K od tego czterysta trzydzieści U? Bardzo mocno. Poczekamy jak... O, strzelił i teraz nasza kolej. No, za dwadzieścia siedem tylko, widzowie, ale... A i koniec bitwy mamy. Widzowie, tamta bitwa szybko się skończyła, to zagramy sobie jeszcze jedną. Jak widzicie, tutaj losowanie już nam nie dopisało. Dwie artylerie, same dyszki. Także tutaj raczej też się szybko bitwa skończy, ale to my szybko zginiemy. <laughs> Także to będzie w tą stronę tym razem szło. Pojedziemy sobie tutaj na medownię, mi się wydaje. Bo no, nie widzę innego tutaj pomysłu na tą bitwę. Także sobie tutaj podjedziemy, zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. A niestety nam nie udało się bez celowania trafić. A jemu się oczywiście udało. Tutaj rykoszet do T V P K. To szkoda wielce, widzowie, tutaj szkoda. Ach, tym T sześćdziesiąt dwa, jak on nas dziurawi, no. Przełączymy się, widzowie, na kumule, łatwiej go będzie tego T sześćdziesiąt dwa przebić w razie co. Tutaj nam siadło. Teraz tym razem się odbił na szczęście. Plus tej pozycji, widzowie, że ich artyleria tutaj w nas nie może strzelać. Ciekawe, czy to weszło, ciekawe. No, my go trafiliśmy, niestety on nas w ruchu też trafił, to szkoda. Ale na szczęście ładnie tutaj D B V go zabił. No, tutaj szkoda, że ten strzał nie wszedł przymierzony na full, no ale jedynie co to ładnie po spocie dostaliśmy. No, tutaj też znowu, och.
No tutaj słaby mój strzał, to przyznaję się widzowie otwarcie, słabiutko. Tu uciekamy. No i nam kolejny strzał nie wszedł widzowie. Coś tam po spocie nam się udaje. Tego D B V też ładnie trafiliśmy. O ta. To genialnie widzowie. Na szczęście jemu się udało, temu D B V-owi. Ach. No nie za ciekawie to wygląda, wam powiem widzowie. Udało nam się ściągnąć jeszcze tego, tą V Z. No. No i mamy koniec widzowie. Tutaj już bitwa bardziej realna, odpowiadająca umiejętnościom gracza. <laughs> Jak sami widzicie. No raczej na tym będziemy kończyli widzowie tą bit-, ten odcinek. Nie ma co tu więcej grać, bo ewidentnie dzisiaj nie siedzi mi bitewka. Tamta jedna była zagrana, ale reszta to dzisiaj jest masakra. Także jak coś, pamiętajcie, żeby zostawić lajka, suba na koniec. Dawajcie oczywiście znak, co byście chcieli sobie jeszcze u mnie na kanale zobaczyć. Jakieś inne gry tak samo mogą być, możecie dawać znać, co byście chcieli. Jeszcze tu sobie na koniec zobaczymy wynik, czy nam siadło coś na ślepo, czy nie. No bo tutaj mamy bardzo słabo, tysiąc trzysta tylko obrażeń i zaraz zobaczymy, czy coś na ślepo było. Tak. Mamy jeden strzał na ślepo, widzowie. Także nawet byliśmy drudzy, także nawet, nawet. Także nie zapominajcie widzowie zostawić lajka, suba. Dzięki, trzymajcie się, do następnego odcinka.